Cześć! Na ostatnich zajęciach dowiedziałeś się, czym jest trójpodział w fotografii i pokazałam Ci, jak ustawić siatkę trójpodziału w Twoim aparacie. Mam nadzieję, że ta lekcja była jak najbardziej przydatna i udało Ci się wyciągnąć dużo, dużo wiedzy. Dzisiaj pozostaniemy w temacie kompozycji, natomiast zajmiemy się liniami wiodącymi. Czym są linie wiodące w fotografii? Tak naprawdę każda linia na naszej fotografii zachowuje się jak drogowskaz, czyli oprowadza naszego odbiorcę po naszej fotografii. Prowadzi do naszych mocnych punktów. Czy są to linie proste, czy są to linie pionowe, horyzontalne, ukośne, czy na bazie łuku, czyli falowane. Te wszystkie linie prowadzą nas do mocnego punktu lub mocnych punktów na naszej fotografii. Oczywiście linie pionowe i poziome w pewien sposób em, zamykają na, nam naszą kompozycję i wprowadzają niesamowity ład i porządek na fotografii. Natomiast jeżeli używamy linii skośnych, to one już troszeczkę nam e, przyspieszają wzrok e, i są idealnym fundamentem, by utworzyć głębię w fotografii oraz perspektywę, o czym będę mówić dalej. Linie oparte na łuku, czyli linie falowane, one spowalniają odrobinkę nasz wzrok i oprowadzają bardzo powolutku po naszym zdjęciu. No właśnie, jakie elementy mogą spełniać funkcję linii na naszym zdjęciu? Mogą być to jak najbardziej ulice, ścieżki, linie drzew, mosty. Na przykład wzgórza, krawędzie albo ogrodzenia.